Czy modlitwa ma sens, jeśli Bóg i tak wie wszystko? To jest zagadnienie, które może interesować osoby religijne. Osobiście nie jestem osobą religijną w takim znaczeniu, jak to ludzie rozumieją. Nie jestem osobą wierzącą, osobą religijną. Natomiast wiem dużo na temat duchowości, więc mogę spróbować odnieść się do tego tematu, do tego pytania. Ludzie modlą się do Boga, często na przykład prosząc o coś, dziękując za coś itp., tak? Ludzie prowadzą rozmowę z Bogiem. Tak ludzie to określają, taką modlitwę. I teraz, czy to ma sens, skoro Bóg wie wszystko? Dodam, że nie będę tutaj teraz krytykował samej modlitwy, samego modlenia się. Mógłbym pójść w tą stronę, natomiast nie zrobię tego, tylko spójrzmy na to zagadnienie z troszkę innego kąta, takiego właśnie, z którego być może osoba, która się modli, dla której jest takie coś ważne, być może taka osoba wyciągnie coś z tego, co za chwilę powiem. Więc Bóg, czy też natura, kreator, wyższa inteligencja, czy najwyższa inteligencja, wie wszystko. Tak jest, tak musi być. Pójdziemy dalej. Liczy się to, co jest wewnątrz ciebie, liczy się to, jaki ty jesteś i z tego jakby wynika coś. Czyli konsekwencje niekoniecznie powstają po twojej modlitwie czy dzięki twojej modlitwie, tylko konsekwencje, czy to, o co ci chodzi, pojawia się, nadchodzi, ma miejsce, dzieje się, jeżeli ty działasz, jeżeli ty jesteś tym, kim chcesz być, kim powinieneś być, kim jesteś na najgłębszym poziomie istnienia.